Siemanko, witam wszystkich. Dzisiaj znajdujemy się na MatchPro Fishing Arenie i będziemy polować na grube jesiotry. Dzisiaj nie jestem sam, dzisiaj jestem z Mariuszem.
Siemanko wszystkim. Jak widać, dopiero się rozkładamy.
Jesteśmy na etapie rozkładania się. Ja już rozłożony, zestawy zaraz powędrują do wody i będziemy działać. Zestawy na jesiotra już zarzucone. Dzisiaj skupiamy się tylko na jesiotrze. Wszystko prezentuje się elegancko. Czekamy na pierwsze brania. No i do zobaczenia, miejmy nadzieję, że przy rybie. O, słuchajcie, mamy pierwsze brania. Czyżby był jesiotr? Zluzował? Jest. Mamy pierwszą rybę i mamy jesiotra.
Jest to.
Podbierak to na razie weź. On tu będzie wchodził. No.
No. No ładny, ładny.
Ale też się poczekaj, on się musi wmęczyć. Bardzo się owinął. Są bardzo waleczne tutaj. Nie mogę go odkleić od dna.
A ten większy jest jak tamten, co oni rzucali. Tamten był mniejszy, ten jest bardziej taki brązowy.
No, on jeszcze trochę. Musisz podbierak niżej. Ja go wprowadzę.
Nie, już prawie go miałem, tylko nie wypłynął.
I góra. Mamy pierwszego jesiotra. Zaraz go zademonstrujemy. Padł pierwszy jesiotr. Taka piękna ryba.
No.
Nie męczę go już, wypuszczamy go do wody. No już uciekaj. Poszedł pierwszy. Łowimy dalej. Pierwszy jesiotr wyjęty. Czekamy na następnego. Zapowiada się obiecująco.
Mamy branie. Bardzo jesiotrowe. Będzie jesiotr. Jest ryba. Jesiotr. Jesiotra zawsze trzeba holować dosyć nisko. To są piękne, silne, waleczne ryby. Albo to jest karp. Ej, to jest karp. A jednak to jest karp.
Od razu.
Możesz podjeżdżać z podbierakiem.
Jeszcze?
Nie jest jakiś duży. Uważaj, bo on chce wejść pod podbierak. Jeszcze nie ma dosyć. Nie ma zamiaru się poddać. I jest. Wpadła kolejna ryba, taki mały karpik, około 4-5 kg. Nie przedłużam, już go wypuszczam i łowimy dalej. Uciekaj. Nie w tę stronę. On chyba chce na brzeg. Poszedł. Była kolejna ryba. Zarzucam zestaw do wody. Niedaleko brzegu. Dzisiaj główną rolę grają waftersy od Osmo w różnych smakach. Do tego różne rodzaje rybnych peletów od Match Pro. I taka jest strategia na dzisiejsze łowienie. Ile jesiotrów się uda dzisiaj wyjąć? Zobaczymy. Na razie padł jeden jesiotr i jeden karp. Chyba mam branie jesiotra. Zaraz zobaczymy. Ale myślę, że on już jest. Tak, mamy jesiotra. Raczej jest to jesiotr.
O, to już na pewno jest jesiotr. No, ale pomału. O, i widziałeś, jak ja holuję? Jak jedzie w lewo, to ja go w prawo. O, teraz jedzie w prawo, to ja go w lewo. Będzie piękny jesiotr. Znowu biały. Najważniejsze przy holowaniu jesiotrów jest to, żeby szczytówkę trzymać jak najniżej wody. Wtedy jest mniejsze ryzyko spinki i one tak nie szarżują. O, teraz jedzie w drugą stronę. To ja mu zawracam. Ten trochę mniejszy. Już pod brzeg możesz włożyć. No, teraz idzie znowu w drugą stronę. Jeszcze nie ma dosyć. I teraz góra. Jest kolejny. Już go bierzemy na matę. Kolejny ładny jesiotr, taki około 4-5 kg. Wypuszczam go do wody i idziemy po następny. Zawsze przy wypuszczaniu jesiotra trzeba pamiętać, żeby je dobrze natlenić. Ale jak widzimy, on jest żwawy i za chwilę powinien odpłynąć. Pięknie poszedł. Lecimy po następnego. Jesiotry ładnie biorą na takie zestawy, waftersy na wkrętkach, małe haki. Rzut po następnego. Nie za daleko. 10-8 metrów od brzegu. I czekamy za następnym. Po każdym jesiotrze trzeba delikatnie zanęcić pelecikiem, ponieważ jesiotr jak wejdzie w łowisko, wybiera wszystko. Będzie jesiotr. Jest. Coś jest, ale co? Tak, to będzie jesiotr. Ho, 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 zobacz go wariata. No, to będzie jesiotr jak nic. Gdzie tam w te zestawy? No zatrzymaj się, chłopie.
O, to wariat. O. No właśnie.
No, ty? Tam to
Nie. Najwyżej se przejdziemy tu. O. Patrz ta państwo. Się odpalił. Mhm, tak. Fajnie, że pod zestawem. O. Nie. No i se mogę stać, nie? Chociaż jakbyś mógł, to może mi zwiń tą wędkę faktycznie, bo to będzie zaraz problem. Ale jakbyś ją podniósł najpierw do góry, ja se pod nią przejdę. Dobra. Albo większy, albo silniejszy. To ewidentnie nie chcę. Ten co robi, ej, stój, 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 stój. Tam do panów to ty nie płyń.
Dobra.
No. Już mnie ręka boli, ej.
No.
No tak chyba za bardzo nie chce się pokazać.
Jeszcze trochę
Już jest blisko, ale on jeszcze odjedzie.
Nie.
A, bo to jest ten czarny wariat. No zaraz musimy dosyć.
Ale chyba jest większy jak ten.
Nie, nie jest jakiś duży. Tylko po prostu te czarne są takie... No teraz. Dobra, mamy go. Taki piękny smok. Około 6-7 kilo. Wypuszczamy go i łowię następny. Wypuszczamy smoka. Płyń. Chyba jesiotr. Coś jest.
Idziemy tamten?
Na razie nie. Bo płynie w tą stronę. Albo to jest karp. Albo i nie. Tam jest. Chociaż się tak trzyma jak jesiotr.
Tak?
Nie wiem. Chyba tak. Mhm. Kurde. Nie mam go jak ruszyć.
Włóż już do wody. Jest kolejny.
Jest, ale...
Taki karpik, trochę większy, ponad 6 kg, delikatny. Już go wypuszczam do wody, bo się niecierpliwi. No uciekaj, uciekaj. Pięknie poszedł, oby większe. Donęcę trochę pod zestawy. Dosłownie troszeczkę peletu. I pod drugi zestaw. Trochę na środek. Łowisko zanęcone. Zbranie u Mariusza. Coś siedzi. Czyżby w końcu jesiotr? No, u mnie jest zdrowa, u mnie, kurde. Też mam. Dobra, ale jakoś se poradzimy. Spoko. Takie rzeczy to się ogarniało nie raz. Teraz pytanie, kto ma większego? Mamy dubleta. Ty masz karpia, ja też mam karpia. Wymęcz go trochę.
O, ale tak to nie. Dawaj go na warsztat. Bo mój to szaleje jak zły. Kurde. Uciekł.
Uciekł?
Z podbieraka. Dobra, twój jest. Trzymaj. Ja ogarniam swojego, ze swoimi się na matę. Ale ja nie wiem, czy nie mam jesiotra. Chyba właśnie tak, no. Ja mam jesiotra, ale spoko, dam sobie radę, tylko sobie wezmę podbierak. Pięknie chodzi. Sobie go tam wyhacz na spokojnie, ja dam radę. Nie no, zrobimy sobie dubleta. Wariat do góry nogami. No kolego. Oko, dam radę. Już trzymam. Jeszcze mi trochę brakuje. Dobra. U mnie padł taki jesiotr. Fajna ryba.
A u mnie taki karpik za 3 kilo. Kolejny.
Może uda nam się razem.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Karpik.
Taki dublet wpadł. Jesiotr i karp wypuszczamy do wody.
Dobra, wypuszczamy.
Waleczny.
Leć.
Poszedł. No to my już kończymy wędkowanie na dziś. Myślę, że połowiliśmy całkiem fajnie. Trzymajcie się, na razie do następnego.